Witajcie moi drodzy, Mariusz Preppers. Kolejny nasz odcinek. Sekundeczkę, muszę coś zobaczyć. Dobra, jest wszystko gra. Już jestem. E, słuchajcie, skrócona wersja e, odcinka, którego chciałem teraz, że tak powiem, Wam nagrać. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści, także film ukaże się już zaraz po, że tak powiem, e, po skończeniu tego nagrywania. Słuchajcie, e, towar wymienny w razie kryzysu, e, w razie W, w razie konfliktu, w razie sytuacji, gdzie musimy coś załatwić, coś kupić, coś dostać, tego nie ma lub nie mamy środków na to, więc co może to być? Zacznę może od drugiej, że tak powiem, strony medalu. Prosta rzecz. Różnego rodzaju specyfiki i leki przeciwbólowe. Na przykład my chcemy załatwić coś do zjedzenia, jakieś paliwo, a kogoś na przykład w tym czasie boli ząb. Lub na odwrót. E, środki, którymi możemy jeszcze płacić, to na przykład mm, różnego rodzaju źródła energii. E, używki. Zaraz rozwinę temat używek. E, jak to się mówi, przysłowiowa kawa. Paczka dobrej herbaty, paczka dobrej kawy, moi drodzy. Proszę bardzo. O, miejmy tego, kupmy sobie tego troszeczkę lub załatwmy teraz, jak mamy jakieś fajne ceny, fajny market, więcej. E, to mogą być baterie, mogą być różnego rodzaju e, powerbanki. Mm, no i papierosy. Ja wiem, niektórzy palą, niektórzy nie palą. I jak to się mówi, przysłowiowa flaszka, nie jakieś piwka, nie jakieś sznapsy, nie jakieś yy, takie drinki, wiecie, gazowane czy coś. Po prostu czysty alkohol lub ewentualnie wino. Bym nie szedł tą drogę. Spirytus, paliwo, paliwo, benzyna, yy, być może środki czystości. Tym możemy, może to być zamiennik, substytut yy, środków płatniczych, pieniędzy, monet, banknotów. To jest tak w razie W. Także pomyślmy o tym już teraz. Mamy teraz jakiś okres. E, dużo osób, dużo różnych kanałów w internecie mówią, że mamy gdzieś około dwa lata. I ja bym był ostrożny, mówiąc takie kwestie. E, pamiętajmy, że dużo jest teraz e, momentów, okazji, aby różne firmy zarabiały na sytuacji światowej. Każda wojna to jest biznes, każdy konflikt, każda sytuacja, jakaś choroba, tu jakiś, słyszy się jakiś nowy wirus X, ok, to jest temat jeszcze może na inny odcinek, gdzieś coś już się pojawia. Moi drodzy, e, drugi taki temacik, który chciałem e, dzisiaj poruszyć, to jest e, boom, jeśli chodzi o metale kolorowe, ceny złomu. E, miałem gdzieś drugi telefon, by Wam pokazał to. E, zrzuty ekranu cen lokalnych tutaj skupów gdzieś w pobliżu, gdzie ja jestem. Także, moi drodzy, weźcie sobie coś do pisania lub przejdźcie, zobaczcie, w każdej okolicy ceny teraz poszły bardzo fajnie w górę w wyniku tych konfliktów i miedź świecąca, miedź Milbera. Ja może Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. To jest nic, moi drodzy, innego jak po prostu czysty, ładny drut od milimetra. Możemy dostać trzydzieści, trzydzieści jeden złotych za kilogram. E, miedź w innej postaci, akurat tutaj nie mam, to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem złotych za kilo. Mosiądz, czyli wszelkiego rodzaju armatura, krany, czyli mosiądz pobielany, to jest już między siedemnaście złotych za kilo, to jest dużo, to jest tąpnięcie o dwa złote. E, jak i również mosiądz żółty to już jest dziewiętnaście, nawet i dwadzieścia złotych za kilogram. E, puszki aluminium bez większych perturbacji w granicach czterech, pięciu, sześciu złotych za linka lub sektor, nawet siedem, osiem złotych za e, linka, czyli drut tego samego typu, co pokazywałem, tylko że z aluminium wykonany, też jest w drogich cenach. Cynk pięć złotych. I wchodzimy w złom stalowy, czyli lekki, tak zwany złom najcieńszy, N dziesięć lub złom lekki, no to jest w granicach osiemdziesiąt, osiemdziesiąt groszy. E, złom gruby dziewięćdziesiąt do złoty dziesięć wsad W jeden, W pięć, czyli najgrubszy. Także momencik, e, że tak powiem, momencik, momencik nastąpił. E, ile to będzie trwało, ciężko mi jest powiedzieć, ale warto już sobie w porządkach wiosennych coś takiego e, przeszukać, pozbierać i pojechać. To może trwać tydzień, dwa lub parę dni. E, to tak, że tak powiem, na, na marginesie, bo jest dużo kanałów, że tak powiem, o tematyce złomowej. Tego tutaj nie chcę poruszać, gdzieś jakby preparing, e, gdzieś moja branża też zahacza o takie rzeczy, bo są to źródła, że tak powiem, szybkiego zarobku, że gdzieś coś mamy na, na strychach, w piwnicach, w pomieszczeniach, a do końca jeszcze żeśmy niewiele nie poznali, no to zachęcam, jest masę kanałów w internecie, co jak zbierać, różne są kanały, obejrzcie sobie filmy, tu Wam nie, nie, nie o to mi chodzi. I jeszcze ceny kruszców, złoto ponad trzysta złotych za gram, oczywiście tu są ceny giełdowe i mówię tutaj o czystym kruszcu.
<coughs> Jeszcze jestem trochę chory, także przepraszam. E, I srebro trzy sześćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt jest za gram. Mówimy tu o srebrze dziewięć dziewięć dziewięć, czyli takim typowo już czystym. No i złote. Złoto w postaci też trzy dziewiątki, czyli najczystsze, ale już w lombardach dwa pięćdziesiąt, dwa dwadzieścia, dwa sześćdziesiąt za gram. Możemy takie pieniądze dostać za srebro. Czy to będą styki, e, czy to będą na przykład e, elementy biżuterii. Tutaj jeszcze Wam pokażę na przykład taki fajny styczek. Nie wiem, czy tutaj wyostrzy kamerka, to jest na miedzi. Fajna sprawa, tu jest około pięć do ośmiu gram już, słuchajcie, że tak powiem, srebra. To różne styczniki, rozłączniki, stacje, przekaźniki, można się bawić, rozbierać. To gdzieś tam na których moich filmach było. Także moi drodzy, tyle. I w skrócie, bo plecak ucieczkowy miałem omawiać, ale plecak bardziej skupimy się na plecaku ewakuacyjnym, moi drodzy. To jest zupełnie inna bajka, inna inszość, inny sposób pakowania, inny ciężar i zupełnie mniejsza ilość towaru do, do zapakowania. E, dużo jest prepersów, dużo różnych fachowców, dużo opracowań jest, ale niewiele osób mówi, w czym mamy uciekać, tak? W czym mamy uciekać, czyli najważniejsza rzecz, co nas nosi, stopy, ochrona stóp, buty rozchodzone, nie nowe z marketu, nie fajne ubierę sobie i nie takie, których używamy, są niby może jakieś trapery, może jakieś glany, może to są buty trekkingowe, ale wiemy, że w nich zawsze pochodzimy trochę i boli w nas stopa. Takich rzeczy nie kompletujmy, nie bierzmy. Ja mówię tutaj o plecaku na dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwie godziny, czyli z punktu A do punktu B. Nie do wędrówki, ciągłego tułania się po, po jakichś tam, nie wiem, zgliszczach. Może być różnie, jakiś kataklizm, trzęsienie ziemi, wojna. E, pamiętajmy stres. Inaczej stopa pracuje w godzinach rannych, inaczej po południu, więc skarpety dobrej jakości. Tu bym polecał jakieś coś wełna z bawełną. Ja wiem, że może lato będzie inaczej, nie stopki, nie jakaś lajkra, nie polistyren, nie jakieś takie rzeczy, wiecie, markowe, fajne, ale nie nadające się do niczego. Czyli coś za kostkę, wysokiego, nie mówię pod kolanka, ale trzy pary. W jednych chodzimy, drugie mamy na zmianę, trzecie awaryjne w plecaku. I w tę, tą oto metodą jest, zapomniałem właśnie, kolega mi to gdzieś podlinkował, mm, e, facet potrafił gdzieś trzy tygodnie przejść i no nie mówię, że w ogóle, bo warunki były trudne i nie było tak jak ci bezdomni czy ci złomiarze, którzy chodzą i nie da się wytrzymać, bo tak od nich śmierdzi, za przeproszeniem, bo się nie myją, chodzą w jednych skarpetach. Trzy rodzaje skarpet, zmieniamy co osiem godzin i naprawdę mamy komfort, nie mamy żadnej grzybicy, żadnych odcisków, żadnych pęcherzy, innych spraw. I buty rozchodzone, czyli takie, w jakich najlepiej nam się, że tak powiem, chodzi, najlepiej, że tak powiem, nam się, się czujemy w nich. Także to takie sprawy, jeśli chodzi o Krzesiwa, czy jakieś sprawy ze rozpalaniem ognia. Naprawdę dwudziesty pierwszy wiek, pójdźmy w coś fajnego i tu Wam też pokażę jedną rzecz. Tam pewnie w tle jakiś bałagan. O, prosta rzecz, to kosztuje około dziesięć do piętnastu złotych. Na hurcie kupiłem może za sześć siedem. To jest zapalniczka palnik z funkcją blokady. Naciskamy spust, blokujemy sobie i mamy płomień żarowy o temperaturze około ośmiuset stopni Celsjusza i gasimy. I duży pojemnik. Miejmy tego kilka. Zapałki też mogą być, ale to jest fajna sprawa. Tu jest pojemność trzech zapalniczek, moi drodzy, czyli dosyć dużo. I takie coś jest bardziej odporne na jakieś zalania, wiatr i czynniki atmosferyczne niż zwykłe inne rzeczy. Można się bawić w krzesiwa, takie fajne rzeczy, ale nam chodzi na szybkie rozpalenie ognia. Mając dobrą zapalniczkę, no to wybierzemy zapalniczkę niż bawić się w krzesanie iskier, jakieś nasączone waty mineralne, hubki, słuchajcie. No właśnie, mam takie coś, tutaj też Wam pokażę, moi drodzy. Tu, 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 momencik, ja sobie kupiłem w sklepie chyba u Prepersa Dzikiego coś takiego, to jest taka firma, jakaś kolba. No i tu jest oczywiście to, co pocieramy, czyli ta blaszka i ten materiał. I właśnie to jest bardzo ważne, ile tu jest magnezu, bo to jest mieszanka elektron. To z tym czy pocieraniu to jest nieważne, możemy nawet kluczami robić, ale ta pałeczka jest, tak powiem, naj, najdroższa, najważniejsza. Im więcej magnezu w składzie, tym większe te iskry są, ale również są mieszanki elektron, to jest aluminium, magnez i jeszcze ewentualnie jakiś cyrkon czy coś. Wtedy to nam się szybko też nie, nie zużywa. To kosztowało trzydzieści sześć złotych, ale kupiłem to w czasie trwania tej całej pandemii, także gdzieś te ceny mogły teraz pójść w górę. Nie musiałem zobaczyć aktualnie, co tam się dzieje w sklepie. Eee, u Adolfa Kudlińskiego też to możemy kupić. U ba-, i Buszkratowego też i na militariach kropka p l też są tego typu rzeczy, także to może, możemy to mieć, ale raczej poćwiczmy sobie wcześniej, jak się tym posługiwać, niż będziemy się uczyć dopiero w sytuacjach stresowych, gdzie będziemy gdzieś się, tak powiem, borykać ze, e, z różnymi problemami innego kalibru. Moi drodzy, krótki filmik, tyle chciałem Wam powiedzieć. Także, e, towary wymienne, sprawy związane z plecakiem ucieczkowym. Jeszcze to rozwinę oczywiście. Ja wiem, że tam tydzień, dwa tygodnie temu obiecałem tutaj pełny filmik, będzie to, mam to na, na uwadze, tylko jeszcze mam troszeczkę takie sprawy swoje związane, które gdzieś chcę poregulować. I tak jak mówię, monitorujmy też ceny złomu, to są fajne pieniądze, które możemy dodatkowo zdobyć, a w tej chwili warto się skupić na odkładaniu fajnych pieniędzy oprócz pensji. Warto mieć dodatkowe źródła do, że tak powiem, kompletowania jakiejś gotówki na jakieś cele takie fajniejsze, moi drodzy. Nie pierdoły, nie głupoty. Ja myślę, że warto gdzieś, może jakąś fajną działkę, żebyśmy mieli gdzie się przemieścić w razie W. Mieli jakiś plan, bo to jest najważniejsze. Nie tak, że pójdziemy, będziemy lecieć jak owce, czy te świnie do urwiska, żeby powpadać, e, tylko po prostu gdzieś e, no, punkt A i punkt B, miejsce kontaktowe, żeby to rodzina wiedziała, żebyśmy się nie szukali, tylko już mieli to wszystko uzgodnione wcześniej. Na razie jest w miarę spokój, jest, ćwiczmy sobie takie rzeczy, uczmy się terenu, e, na spacerach poznajmy różne ciekawe skróty, przejścia. Ja wiem, że każdy powie telefon, nawigację włącza, ale w razie W ta nawigacja może nam nie działać. Pierdyknie bomba jakaś, słuchajcie, y, związana z promieniowaniem i ten telefon, który mam w ręce, to nam się na nic nie nada. E, C B radio, sprzęt krótkofalówki to jest też bardzo fajne, ale nawet stacje wojskowe, takie różne gdzieś, radiolokacja czy inne, inne działy mają bufory w postaci agregatów, które są oparte na lampach elektronowych. Lampa wytrzyma wszystko, tranzystory, e, układy scalone, procesory, wszystko może pierdyknąć. Chyba że będziemy mieli to wszystko w skrzynkach Faradaya, ale raczej nie sądzę, byśmy gdzieś takie rzeczy przekrywali, bo, bo, bo raz, że to no, nie ma tego dostępu, dwa, nigdy nie wiemy, co się dzieje. Pamiętajmy, w razie ucieczki, w razie W, e, możemy nie być na etapie V I P-ów i na, ta informacja dotrze do nas standardowo jak do wszystkich obywateli, więc odpowiednio wcześnie ten plecak, te buty, tą odzież do ucieczki miejmy też przygotowaną gdzieś już blisko, nie że dopiero jest w praniu. Wstajemy gdzieś rano, bo to może być różna pora dnia, a dopiero szukamy skarpetki, słuchajcie, czy butów, czy wkładek do butów, albo sznurówek. I tu jeszcze ważna rzecz, wspomniałem, zapasowe sznurówki. Miejmy to też już w swoim plecaku ogarnięte. Ja się z Wami żegnam, dzięki za te parę minut, trzymajcie się ciepło i pamiętajmy, to są wszystko przygotowania. Ja to nie robię po to, żeby was straszyć, nie robię Wam, żeby jakiś lokować produktów, pokazuję przykładowe rzeczy, przykładowe tematy związane z tym. Nie lokuję produktów, nie mam z tego celów zarobkowych. Pozdrawiam, dzięki, jest Was prawie już dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Bardzo dziękuję, że jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie, do następnego. Cześć!